Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright. Alright.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu Okiem Byłej Frankowiczki, w jubileuszowym programie, bo to setny odcinek, a jak setny odcinek, to gość wyjątkowy, bo zaprzyjaźniona ze społecznością, zaprzyjaźniona z nami Karolina e, Turska. Cześć Karolino.
Cześć Kasiu, witam bardzo serdecznie.
Karolina jest prawomocną członkinią społeczności. Karolina, wygrałaś niedawno z bankiem, o którym mówi się, że po tym jak bank znalazł się w restrukturyzacji, nie wygrywa się spraw. A tutaj proszę, jesteś przykładem na to, że jednak można wygrać.
Tak, tak. Nie ukrywam, że byłam dosyć przerażona w momencie, kiedy dowiedziałam się, że Getin Bank jest w restrukturyzacji, ale udało się osiągnąć ten sukces. Dzięki Wam oczywiście jestem nieprawdopodobnie szczęśliwa.
No właśnie, no bo masz prawomocny wyrok, już jesteś wolna od kredytu, to teraz porozmawiajmy o ma- marzeniach, bo wreszcie możesz spokojnie, <laughs> ze spokojną głową, poz- pozbawiwszy się tego toksycznego produktu, o nich mówić. Jakie masz marzenia w związku z tym?
O, ile ja nie mam marzeń. <laughs> Jestem ogólnie człowiekiem marzycielem.
<laughs>
Teraz mogę te marzenia skonkretyzować. E, ciężki, to był bardzo ciężki czas dla mnie tych dziesięciu lat, kiedy cały czas na głowie miałam kredyt i to bardzo duży ten kredyt. E, I, i tak naprawdę cała praca, którą wykonuję, pracuję w branży eventowej, to też jest taka praca wymagająca dużo czasu i poświęceń.
Mhm.
E, no jakby koncentrowała się, żeby, żeby wypełnić te, te luki finansowe. E, a w momencie, kiedy się dowiedziałam, że tego kredytu nie mam, to odblokowałam się bardzo mocno. No i co? No głównie podróże tak naprawdę. Nie ukrywam, że marzy mi się gdzieś zamieszkać w ciepłych krajach, przynajmniej na zimę, więc gdzieś na pewno będę się rozglądała za jakąś nieruchomością za granicą.
Mhm.
Już jakieś pierwsze kroki w tym kierunku zrobiłam, bo byłam w styczniu na Fuercie, więc też już sobie tam się rozglądałam za fajnymi lokalizacjami. I myślę, że to w tym kierunku. Drugim takim moim pomysłem jest otworzenie swojej, można powiedzieć, imprezowni, czyli takiej sali weselnej. Mam już też nieruchomość wspólnie ze swoim bratem, więc będziemy teraz bardzo mocno mobilizować siły do tego, żeby to się w niedługim czasie wydarzyło i mam nadzieję, że będę mogła Was zaprosić wkrótce na otwarcie.
A masz przekonanie takie, że właśnie to, że zdecydowałaś się pozwać banki, to, że gdzieś zobaczyłaś perspektywę uwolnienia się od tak toksycznego zobowiązania wobec banku, pomogło ci w świadomości?
<laughs> Absolutnie tak, absolutnie tak. To była taka świadomość z tym kredytem, żyło się w takiej świadomości, że to będzie trwało, bo ja ten kredyt miałam zaplanowany do, tysiąc, do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku, więc to jest, to jest ogrom czasu, to jest jeszcze trzynaście piętnaście lat, tak?
Mhm.
Więc E, Człowiek był taki psychicznie zblokowany, czyli to, to, to były grube tysiące miesięcznie i, i myślało się o tym, żeby po prostu spłacić tą ratę, a nie żeby inwestować, czy się uwolnić i zrobić coś nowego w życiu.
Mhm.
Czyli jakby można powiedzieć, że dzięki temu przeszłam taką trochę wewnętrzną transformację, która mi rozpostarła skrzydła do działania.
No właśnie, masz takie przekonanie, że coś ci ten kredyt zabrał i teraz to odzyskujesz, że faktycznie żyło się w zniewoleniu.
Tak.
To jest to, co dotyka e, setki tysięcy frankowiczów, którzy niestety jeszcze się nie pozbyli tego toksycznego produktu, że to ci ogranicza możliwość działania, decydowania o swoim życiu, a nagle okazuje się, że jest życie po.
Tak. Tak, zdecydowanie tak jest. Chociażby taki sposób na spędzenie wolnego czasu, bo no, nie ukrywam, że nie było mnie na to stać, tak? Tylko to była praca, powrót, dzieci e, i, i nie można było gdzieś realizować takich swoich małych marzeń, jak na przykład podróże.
Mhm.
Teraz wyjeżdżam trzy cztery razy w ciągu roku, co też daje mi jakieś szersze perspektywy, jakieś, jakieś nowe wizje e, i, i dzięki temu też mogę się w jakiś sposób rozwijać, tak?
O twojej zmianie słyszymy, ale rodzina odczuwa też tę zmianę, to, że jest wam po prostu lżej.
Tak, tak. Moje dzieci mówią, mamo, będziemy teraz bogaci.
Bogaci, bo wreszcie macie swoje.
<laughs> Mamy... <laughs> Tak, tak, bo mamy swoje. Wiemy, że nikt tego domu nie zabierze, bo to też gdzieś z tyłu głowy była zawsze taka myśl, że jeżeli się nie uda zawodowo, jeżeli gdzieś tam będą jakieś potknięcia finansowe, to, to przecież możemy stracić ten dom.
A to jest bezpieczeństwo, to jest podstawa takiej egzystencjalnej, tak.
Tak. Tak, takiego bytu, tak, więc, więc to tak czujemy zdecydowanie taki wewnętrzny spokój i, i ja na pewno w tym domu zostanę. Myślę, że do końca życia. Moje dzieci gdzieś z pewnością wkrótce wyfruną.
Mhm.
I, no ale te perspektywy życia w, ta, w takim stanie, jak jest teraz bez tego kredytu, są naprawdę dużo, dużo lepsze.
A pamiętasz moment, który zdecydował o tym, że nie chcesz żyć z kredytem, że pozwiesz bank, bo już masz tego dosyć?
Tak, pamiętam ten moment. To było, to był ciężki czas, bo ja wtedy byłam po, po bardzo ciężkim wypadku, więc nie mogłam pracować. Więc to był właśnie ten moment taki, że o kurczę, nie mamy pieniędzy i, i co teraz, a jest kredyt.
Mhm.
I nie ukrywam, że bardzo przez przypadek zupełnie wpadła mi reklama na Facebooku. I potem pierwsze spotkanie właśnie z Kamilem Chwiedosikiem i, i z całą ekipą. I takie już jakby na pierwszym spotkaniu pełne zaufanie i zdecydowałam, że jednak wchodzę w to, żeby, żeby się tego pozbyć. Nie miałam też wtedy pieniędzy na to, żeby rozpocząć tą sprawę, ale rodzina mi pomogła i podjęłam ten odważny krok i absolutnie go nie żałuję. To jest najlepsza decyzja w moim życiu.
No właśnie, to jak zachęcić tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali? Co byś powiedziała tym, którzy mają obawy, boją się, wahają się?
Żeby po prostu przestali się wahać, że to jest absolutny pewniak.
E, I, i po prostu, jeżeli nawet nie ma pieniędzy na rozpoczęcie tej sprawy, to, to, to tak jak mówię, no może troszkę trzeba poprosić o wsparcie rodziny, może gdzieś rozejrzeć się za jakimiś finansami gdzie indziej, ale jeżeli już podjecie, podejmiecie tą decyzję, to, to jestem pewna, że to będzie najlepsza decyzja w waszym życiu i, i, i odmieni się o sto procent i będzie.
A co daje wsparcie, myślisz, ludziom, którzy pozywają bank? Czy społeczność, czy życie bez kredytu, czy to, co się dzieje wokół społeczności, to jest coś, co może przekonać tych, którzy boją się albo są w trakcie procesu? Ty zaglądałaś na profil, sprawdzałaś wiadomości, widziałaś, co się dzieje?
Tak, tak. Ja czułam się bezpiecznie przez cały tok trwania tej sprawy. To było w moim przypadku chyba dwa lata, dokładnie nie pamiętam, może nawet dwa i pół roku. E, więc byłam w grupie facebookowej, e, czytałam wasze artykuły, oglądałam waszą telewizję e, i, i naprawdę czułam się bezpiecznie.
Mhm.
Każde te sukcesy innych ludzi dodawały mi mocno skrzydeł i wierzyłam, że, że mnie to też spotka. Tak naprawdę można powiedzieć, że od pierwszego momentu, kiedy złożyliśmy tą sprawę, obserwowałam Życie bez kredytu i już wtedy czułam wewnętrznie, że to jest sukces. Więc jak ja, ja już od początku założenia tej sprawy y, wiedziałam, że już mi było wtedy lepiej, tak? Już nie mówię o tym, że jest już formalny wyrok, więc <laughs> już jest pełnia szczęścia.
Karolina, bardzo dziękuję Ci za spotkanie, a Was zachęcam do tego, żebyście, tak jak Karolina, odważnie podejmowali decyzje, nie bali się banku i byli wśród tych, którzy tak jak Karolina dzisiaj cieszą się swoim życiem, odzyskali wolność i niezależność finansową.
Tak.
Jeżeli słyszycie, że z Getinem dzisiaj się nie da wygrać, czy, czy że sprawy są zawieszane albo odraczane, bo przecież Getin jest w restrukturyzacji, Karolina ma prawomocny wyrok. Takie wyroki zapadają. Bądźcie w dobrych rękach, pod opieką profesjonalistów, a z pewnością doczekacie się finału i waszej sprawy i odzyskacie to, co najcenniejsze. Wasz czas i wasze życie. Bardzo dziękuję Ci za spotkanie.
Dziękuję. Absolutnie się nie bójcie, podejmujcie tę decyzję. Dziękuję bardzo.
Dzięki.